No to my.
No i jest.
Jest pięknie, tak? To jest pięknie.
Nie, nie jest pięknie, jest fajnie. I tyle. Nie, fajnie.
Jest fajnie. Jest zajebiście.
Nie, jest fajnie tylko. Dobra, ja chcę tego shotguna. Ma lepszą szybkostrzelność jak dla mnie trochę. Pilsy.
Pils, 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 pils.
Dobra, zacieszaj.
No tu ich jest więcej. O, granat. Grenade!
I pewnie znacie to miejsce już. <laughs>
No teraz już powinniście poznawać z poprzedniego odcinka. O ile oglądaliście.
O ile.
Jak nie?
<laughs>
Jak nie, to zawsze można obejrzeć. Nikt nie szkodzi na przeszkodzie.
Tak. Dobra, chodź.
Tylko że musimy uruchamiać maszynki, a nie unosić.
Mówię chodź. Idę do jednej.
Buga buga.
Dobra, ja rozpalam. Znowu super animacja. Nic nie robienia. Odpaliłem. Teraz to trochę przebiec.
Here I come.
A, teraz tu nie ma przejścia. Skleroza nie boli.
Teraz trzeba to chyba palić. Czy nie?
Nie wiem, ja to przebiegam.
Rush, rush, rush.
Ja to po prostu biegnę, bo to jest trudne. Jak farta będziemy mieli, to zdążymy to za pierwszym razem. Chodź.
Dead. Czemu jeszcze we mnie strzela? Tak.
Dobra, chyba.
Kolejny.
Tu jest dużo tanków.
Wiem.
Coś jeszcze trzeba było zrobić, czy po prostu czekać teraz?
Teraz czekać. Chyba że jest więcej.
Nie, bo byśmy widzieli. Teraz czekać po prostu.
Czekaj, a tą windą się da? Ta winda tutaj jej nie ma na razie. Jest u góry.
Nie, teraz po prostu musimy ich odeprzeć.
Arma Charger!
Opa. Hu, hu, hu. To jest takie epicko nawalonych tych tanków.
Takie małe zapytanie. Dlaczego jak się jest pod wpływem adrenaliny, to szybciej się nachrzania z karabinu?
Okej.
Ale czy to coś zmienia? To i tak ma ten sam spust.
Mnie się nie pyta, ja się nie znam.
O! Hopla!
No.
Idziemy do góry, idziemy do góry, idziemy do góry. Wszyscy do góry.
Ja też mam?
Czekaj.
No weź. Ta, i teraz się zatnie i ja muszę ruszyć dupę.
Tak.
Dobra, ty idź na tego. Na karabin, nie osłaniaj.
Gdzie jest karabin?
Tam po schodkach.
A. Czemu mi się piła włączyła? Ej, ale tu nie ma schodów.
No. No idziesz tam, no.
A tu!
Czekaj, tego tanka się wpierw pozbędę. Pilsy i jechamy.
Ej, ale one za blisko podlazły.
Tego. Idę. Coś czuję, że mi nie pyknie. Za mało life'a, mnie tank podlazł.
Ej, co mnie przewróciło?
Tank. Oni tam się wlazli na platformę.
A.
To my wrócimy do podnoszenia mostu.
Musisz biec na platformę.
Dobra, jesteśmy po przerwie tak w ogóle.
Musisz biec na platformę. Musisz biec na platformę.
Biegnę! Tak trochę mnie biją.
Wiesz, to też nie jest takie proste, sorry. Wiesz co, ja to szybko włączę i zaraz zacznę zeskakiwać tam.
Już włączam.
A.
Już włączyłem.
I szybko ich tam do tego karabinu. Help, help, help. I tak, i na tym się to kończy.
Kill Bill!
<laughs> Achievement. Ech. Kampania nie za długa.
Ku pamięci wodzu. Niestety tu jeden musi umrzeć.
No.
Ale jest.
Na tym kończymy. Nara.